Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię w kolejnym kwadransie ze Słowem Bożym. Zapraszam do wspólnej modlitwy, wspólnego zgłębiania Słowa Bożego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź ze swoimi darami, abyśmy mogli wspólnie wnikać w to, co zostało zapisane, w Słowo, które jest na dziś dla Kościoła przeznaczone, abyśmy to Słowo lepiej rozumieli i lepiej nim żyli. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owych dniach ci, którzy towarzyszyli Pawłowi, zaprowadzili go aż do Aten i odjechali, otrzymawszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przybyli do niego. Stanąwszy w środku Areopagu, Paweł przemówił: Mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie, nie znając. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co w nim istnieje, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych i nie odbiera posługi z rąk ludzkich, jak gdyby czegoś potrzebował, bo sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. On z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi. Określił im właściwe czasy i granice zamieszkania, aby szukali Boga. Może dotkną Go i znajdą niejako po omacku, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Jak to powiedzieli niektórzy z waszych poetów, jesteśmy bowiem z Jego rodu. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo do srebra, albo do kamienia, wytworu rąk i myśli człowieka. Nie biorąc pod uwagę czasów nieświadomości, wzywa Bóg teraz wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia, dlatego że wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli. Wśród nich Dionizy Areopagita i kobieta imieniem Damaris, a z nimi inni. Potem opuścił Ante- Ateny i przybył do Koryntu. Psalm sto czterdziesty ósmy. Niebo i ziemia pełne chwały Twojej. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy.
Królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie tej ziemi, młodzieńcy i dziewczęta, starcy i dzieci, niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe, majestat Jego ponad ziemią i niebem. On pomnaża potęgę swego ludu. Oto pieśń pochwalna wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który jest mu bliski. Aklamacja. Ja będę prosił Ojca, a da wam innego Parakleta, aby z wami był na zawsze. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, jak Paweł kapitalnie przemówił do mieszkańców Aten. Stanął na środku Areopagu, miejsca bardzo ważnego dla Greków, gdzie spotykali się uczeni i poważni ludzie i prości ludzie zarazem. W każdym razie bardzo dobre miejsce, gdzie mógł być słuchany. I teraz chwycił ich bardzo inteligentnie i bardzo sprytnie, bo pospacerował i zobaczył, że jest mnóstwo różnych ołtarzy, oddawali cześć różnego rodzaju bożkom. Chcieli niejako, w cudzysłowie, a może i dosłownie, przekupić każdego rodzaju bożka, bożka słońca, bożka deszczu, żeby w ich rozumieniu Bóg darzył ich wszelkimi potrzebnymi darami i łaskami. Tak to tak rozumieli, że trzeba oddać cześć danemu Bogu, a On zajmie się tymi naszymi ludzkimi sprawami. Ale wiedząc, jakby czując, że mogą nie znać wszystkich bożków, napisali przy jednym ołtarzu nieznanemu Bogu. I Paweł właśnie to zauważył. Paweł to wychwycił I do nich wychodzi właśnie z tą informacją. Ja, żeby najpierw ich pochwalił, że mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. A więc zobaczył to ich podejście, że każdy aspekt Boga, każdy aspekt świata oni chcą przemodlić, chcą złożyć ofiarę, chcą Bogu, tak jak go rozumieli, oddać chwałę. I za to ich pochwalił i mówi: wy czcicie, ja wam głoszę tego, którego wy czcicie nie znając. I zaczyna im opowiadać. Jaki był koniec? No koniec był taki, że kiedy zaczął mówić o wskrzeszeniu, o zmartwychwst- kiedy zaczął mówić o zmartwychwstaniu, to jedni go wyśmiali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Niemniej okazuje się, że niektórzy jednak się do niego przyłączyli i uwierzyli. I to zdarzenie, to zdanie, posłuchamy cię o tym innym razem, do dzisiaj często jest powtarzane, kiedy ktoś mówi dla nas niezrozumiałe słowa, kiedy chcemy go tak ironicznie yy, odrzucić, odbić mu piłeczkę, mówimy: posłuchamy cię o tym innym razem. Ale zobaczcie, tak jak wtedy yy, Paweł, który jest właśnie wielkim apostołem, który idzie od państwa do państwa, z kontynentu na kontynent, głosić Ewangelię, okazuje się, że ma tak wielkie zasługi dla głoszenia Ewangelii dla Chrystusa, ale nie wszyscy go przyjmują. Wielu go wyśmiewa, odrzuca. Wczoraj słyszeliśmy, że był biczowany, zamknięty w więzieniu. Ale tutaj on się nie zraża, robi swoje i niektórzy się do niego przyłączają. Niektórzy po jednym przemówieniu, po jednym, byśmy powiedzieli dzisiaj, kazaniu, homilii, po jednej ewangelizacji uwierzyli i idą za nim. I taka jest rola ewangelizatora, taka jest rola kapłana, taka jest rola głosiciela Słowa Bożego. Głosić i Panu Bogu zostawić owoce. Może będą, może ich nie będzie w tym miejscu. Pójdę gdzie indziej, owoce mogą być ogromne. To uczy niezwykłej pokory i świadomości, że ja mam robić swoje, a owoc jest zależny od łaski Bożej. Stąd różnego rodzaju formy ewangelizacji, sposoby są dopuszczalne, mile widziane, bo my nigdy nie wiemy, co na kogo dobrze wpłynie, w jakim miejscu stanąć, jakimi słowami przemówić, jak chwycić ludzi, którzy są daleko od Pana Boga albo w ogóle Pana Boga nie znają. Paweł Apostoł pokazuje nam dzisiaj właśnie pewien spryt, pewną inteligencję, oddanie dla spraw ewangelizacji, odwagę. Nie zraża się przeciwnościami, wykonał zadanie, przyłączyło się do nich, do niego trochę ludzi, idzie dalej. Psalm dzisiejszy, sto czterdziesty ósmy. Niebo i ziemia pełna chwały Twojej. I znów taki psalm pochwalny, który chwali Boga w różnych Jego aspektach, który chwali cały, cały świat, który oddaje Bogu chwałę. Psalm, który kolejny raz wzywa do uwielbiania Pana Boga. Często w modlitwie tak łatwo nam przychodzi prosić, prosić, prosić i jeszcze raz i prosić. Kiedy popełnimy coś złego, zbliżamy się do spowiedzi, mamy świadomość, że trzeba przepraszać, ale chcę, żebyśmy pamiętali o tym, by Boga uwielbiać. I w każdej liturgii słowa jest psalm i jego głównym zadaniem jest właśnie uwielbiać Pana Boga. Taki jest rodzaj, taka jest rola psalmu. On nas y, skłania, przypomina, by korzystać z tej formy modlitwy. Uwielbienie Boga. I wreszcie Ewangelia. W zasadzie ja chcę zwrócić uwagę na jedno zdanie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. No i jeszcze wcześniejsze, że Jezus mówi, że mam wam wiele do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Pan Jezus y, y, przychodzi do swoich apostołów, przemawia do, do swoich uczniów i oni wielu rzeczy nie rozumieją, ciężko im jest to przyjąć. Kiedy mówi na przykład, że Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce, y, którego ubiczują, zostanie zabity, a po trzech dniach zmartwychwstanie, to Piotr podchodzi i mówi: Panie, nigdy na Ciebie to nie przyjdzie. Piotr tego nie rozumie, nie mieści mu się to w głowie, więc to jest właśnie ten moment, kiedy Pan Jezus mówi: mam wam wiele do powiedzenia, ale znieść nie możecie. A dalej, gdy zaś przyjdzie Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Duch Święty jest tym, który pokazuje prawdę, który podprowadza, który ym, objawia pewne rzeczy, który daje zrozumienie. Proś każdego dnia o Ducha Świętego, bo On jest y, bardzo ci potrzebny, bo On pozwoli rozumieć więcej, widzieć więcej. Duch Święty pokazuje prawdę o naszym grzechu, o naszej słabości. Duch Święty doprowadza do prawdy ostatecznej, którą jest Jezus Chrystus. Bo Jezus mówi, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi inaczej, jak tylko przeze mnie. A więc Duch Święty podprowadza do spotkania z Jezusem. Jezus wskazuje na Ojca, Boga Ojca. I tutaj jest cała Trójca Święta, która się zamyka yy, i może na mnie i na Ciebie oddziaływać. Prośmy z wiarą Ducha Świętego, by nas bezpiecznie prowadził przez życie do prawdy, którą jest Chrystus, by nam pokazywał to, co odgradza od Chrystusa, to, co przeszkadza, byśmy umieli pokonywać tego różnego rodzaju przeszkody, grzechy, słabości. Duchu Święty, przyjdź i napełnij nasze serca. Niech Ci Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia w kolejnym kwadransie ze Słowem Bożym.